Cześć wszystkim. Dziś mamy 29 marca i sprawdzimy sobie, czy temperatura w moim kompostowniku rośnie. Tu niestety troszkę wiatr mi odsłonił kompost, co mogło go wychłodzić na pewno częściowo, zwłaszcza że tutaj widać trochę zebrało się wody, więc najwyraźniej trochę padał deszcz. Ale zobaczymy. Jestem ciekawa, co to będzie. Odsłonimy go sobie. 4 dni temu przerzucałam go tutaj, dodając nową materię. A dzisiaj jestem ciekawa, jak będzie to wyglądało. Muszę sobie go następnym razem lepiej zabezpieczyć, żeby nic mi się tutaj nie odkrywało. Okay, sięgam sobie po termometr, który wskazuje teraz poniżej 10 stopni, czyli jakieś 9 stopni. No i zobaczymy, co nam dzisiaj pokaże. Oj, coś nie chce wejść, coś mi tutaj blokuje. Udało się. Zobaczcie. Wyraźnie temperatura rośnie. Także jest to dobry znak. Zatem zadziałało. W końcu kompost zaczął pracować, więc jest nadzieja. Nadal nie jest to 50-60 stopni Celsjusza, no ale nie jest to okolice zera. Widać wyraźną różnicę i nadal rośnie. Już teraz wolniej, więc pewnie będzie gdzieś maksymalnie w okolicach 30 stopni. W tym miejscu przynajmniej. Ale ja się cieszę. Zobaczymy sobie też w innym miejscu, jak jest. Dla porównania. Cały czas jest w tym samym miejscu, więc jest ta temperatura taka sama. Czyli 26 stopni. Jeszcze sobie sprawdzę w innym miejscu.
Ale tu już temperatura spada. Tu już jest chłodniej niż w tej dolnej części pryzmy. Więc najcieplej było gdzieś tutaj w tej okolicy środka pryzmy. Od razu się podnosi. Zatem jak widać, jakiś efekt jest. Na zewnątrz, jak zresztą widzieliście, wskazywał mój termometr, było gdzieś około 9 stopni. W związku z czym no jest wyraźna różnica tej temperatury, która była bądź jest na zewnątrz, a tej, która jest w kompoście, w tej pryzmie kompostowej. Ja teraz myślę, że już nie będę podawać, chociaż tutaj z tej strony wydaje się, że jest dosyć przesuszona, ale jak delikatnie poruszę, to ta woda jest, a boję się po prostu, że mi tutaj popadało przez noc na tym kompoście i nie chcę go jeszcze bardziej zwilżać, bo no to też zmniejsza temperaturę. Ja po prostu się wstrzymam z wszelkimi pracami przy tym kompoście, nie będę go też przerzucać, ale podejdę sobie jutro i zobaczymy, jak to będzie wyglądało jutro. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.